W specjalnej ofercie Biedronki na święta prezentujemy super sanki, gwarantowana radość bliskich, nie siadać, wykonane w 100% z tektury. W zestawie nie ma sanek, jest tylko sznurek. Cena to tylko 985 zł i 74 grosze. Markowa pamięć przenośna, jest ona wodoodporna, ognioodporna i te inne. Proszę nie moczyć i nie trząsać. Idealny prezent dla każdego. Pojemność aż 2 MB, najwięcej na rynku, cena to tylko 5555 zł i 23 grosze. Dajemy gwarancję tylko na 2 minuty. Kastet. Idealny wybór na jebnięcie nauczyciela. Gwarantowane wysokie oceny. Doskonały wybór na pozbycie się chłopaka twojej ukochanej i innych swoich wrogów. Cena to tylko 9500 zł i 44 grosze. Wykurwisty karabin maszynowy. 100% gwarancji na skuteczne zajebanie wkurwiaczowi. Idealny jak chcesz sobie odebrać życie. Dzięki niemu żadna laska ci się nie oprze, bo inaczej w mordę. Cena to tylko 2541 zł i 54 grosze. Świeże smyrfo jagody nie jeść. Możliwe przerobienie na wytrawnego winiacza. Cena to tylko 85 zł i 98 groszy. Markowy telefon multimedialny. W zestawie brak telefonu, jest tylko bateria. Polecany przez samego Romana Giertycha, gdyż posiada wbudowaną ściągę na matmę. Dajemy gwarancję na 10 minut działania. Dostępny tylko w Playmobile. Cena to tylko 15 000 zł i 11 groszy. To tyle z oferty.